Dobry, z tej strony Skuller, a, a dzisiaj chyba opowiemy chyba o takiej typowej sytuacji w szkole, um, której chyba dosyć często nawet uczniowie narzekają, a mianowicie prace domowe.
Prace domowe.
E, dla większości uczniów bywa to e, po prostu słabe i jakby troszkę takie, no takie nieopłacalne, e, że jakby bezsensowne czy coś. Ale też nawet dla, dla drugich to nawet może być nawet okej, bo jakby można poćwiczyć jakby swój mózg, yy, żeby nie wiem, powtórzyć pewien przedmiot, yy, powtórzyć yy, jakiś dział, yy, na przykład nie, mamy z matema- coś z matematyki, yy, pierwiastki i jakby o tak i, i wcielić się w rolę, gdzie, yy, gdzie gdzie nie wiem, yy, jesteśmy takimi uczniami, gdzie gdzie jakby nie przypadamy na przykład za, za, za matematyką i jakby wolimy co innego, a my tak po prostu a po prostu gapimy się ewentualnie, nie wiem, yy, po prostu nie słuchając co pani gada. Chociaż i tak jest jeszcze drugi problem, kiedy jak nie słuchasz, yy, a pani na przykład cię pyta, no, oczywiście nie wiesz, no bo jakby nie słuchałeś i jakby i, i na pewno już wiesz w ogóle, czego możesz się spodziewać, co powie właśnie ta pani, nie? Czyli
Paweł! Pała!
no, coś w tym stylu. No takie tam rzeczy, no choć to już jest typowe, nie? No takie oczywiste, że dostaniesz pałę, bo jakby nie słuchałeś i tak
Co ja przed chwilą mówiłam? Ja nie po to przecież tyle godzin nie w ogóle marnuję, żebyście nie słuchali i tak dalej. E, to po prostu, ja, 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 ja nie wiem, no co z wami jest nie tak, no coś...
jakby się, nie wiem, rozeznali jakiś jakiś znali nie wiadomo jaką liczbę, no dwa plus dwa, no też yy, ktoś by pomyślał, że trzy, albo i pięć, albo i jedenaście, czy tam dwadzieścia dwa. Yy, no ale pff, to jest trochę jest chyba logiczne, nie? Przecież czy to nie jest chyba kuźwa trudne, żeby coś takiego obliczyć na takie najprostsze yy, najprostszą sumę, naprawdę. Yy, ale dobra, no mniejsza. Jakby I jakby nie dziw się nie wtedy, że, że właśnie mówi do ciebie pani,
Co ja przed chwilą mówiłam?
no i to oczywiście odpowiadasz, y, Roblox? No i pała prosto w łeb. I I jakby co do tego, yy, jeśli chodzi o te prace domowe, yy, i właśnie, i kiedy, yy, i kiedy właśnie już, je, jak już nadszedł ten moment, to, no to później yy, pani tak,
No to dobra, no to czas na pracę domową e, na stronie sto osiemdziesiątej dziewiątej. E, oczywiście to jest obowiązkowa na ocenę. E, jeśli się nie, nie odrobi, to od, od razu dostanie nawet jedynkę. Ale ty, ty Paweł, e, to, to, to powinien się uczyć, a, a nie, że ja tylko pierdzielę nie wiadomo co e, i jakby, no, ty, ty, ty przyłóż się trochę, no. Ty jesteś w szkole tylko po to, żeby się uczyć, a nie kuźwa, jakby nie wiem, no. Iś.
yy, no, wiadomo o co chodzi, no takie tam pierdoły. Jakby, jak już, jak już, już wracasz ze szkoły, nie? Odrabiasz pracę domową i jakby e, też nawet rodzice też się pytają, o co to jest synek się dzisiaj nauczył, co? A ty oczywiście odpowiadasz nic. I
Ja, ja tam nie wiem, no co ci się dzieje z tą młodzieżą, no naprawdę. Przecież matematyka, przecież to... Przecież, przecież później ci się przyda w życiu. Przecież później musisz obliczać, e, nie,
mm, no nie wiem, kiedy wejść na przykład w, e, no, kiedy chciałbyś być budowlańcem, no to, to oczywiście mógłbyś się spodziewać, że jakby trzeba obliczyć e, dokładnie, e, ile tutaj dokładnie, e, na przykład tutaj centymetrów, e, tak, tak, tak w zadaniach jest, trzeba obliczyć centymetr, e, obwód e, i tak dalej, nie? E, nie będę się jakoś rozgadywać, e, bo może ktoś się może wykaże w komentarzach pod filmem w ogóle, e, może da jakiś przykład i jakby nie wiem, byłoby fajnie tak sobie poćwiczyć trochę mózg e, w czasie tej ferii. Chociaż z tego co wiem, to chyba e, też w większości uczniów chyba też e, dzisiaj jeszcze nie ma ferii. E, tak przynajmniej jeden z dwóch e, kolegów, który, z którymi najczęściej właśnie teraz jakby gram e, Tak jakoś tak mała, tak mała rozmowa. I jakby dobra. Mm. A co do tego, e, też nawet chyba większość szkoły, to tak większość e, nauczycieli stwierdziło, że prace domowe e, nie są potrzebne absolutnie. I jakby wycofali, no jakby no, nawet, nawet nie zadawali nic. Wystarczyło, żeby, nie wiem, żeby spędzić miło czas ewentualnie i tyle. Mm, no niby dobre, ale z drugiej strony, gdyby nie praca domowa, to chyba nie byłbyś tak do przodu, jeśli chodzi o to, co się za chwilę się stanie, no bo... Ale nie chcę zrobić w ogóle jakiejś wojny w ogóle pomiędzy tymi, e, e, że takie oburzenie, że a, e, a przecież ta praca domowa jest niepotrzebna, absolutnie, no. Przecież, przecież to czego mi jest? No przecież, przecież to jest to nudne. I, i pewnie też większość by właśnie dyskutowała o tym, że, że te prace domowe y, zżerają czas wolny, y, kiedy już akurat wracamy do domu. Y, jakby no niby tak y, i mm, no niby zawiera trochę czasu y, wolnego, który mamy w domu. Y, no, kiedy ma się y, pracę domową, nie wiem, z chemii, z matematyki, z biologii, cokolwiek. Na przykład takie dwa zadania y, odrobić na jutro, no, takie tam różne rzeczy. Mm. A ty w ogóle totalnie nie ogarniasz tych przedmiotów. I chyba najprościej to właśnie skorzystać właśnie z Google i jakby wszystko tam przepisywać, takie tam. No ale nie spodziewaj się, że jakby, że nauczyciel nie jest taki ogarnięty. No bo, bo chyba większość nauczycieli to już wie, co to jest internet. Co to jest Google. Okej, Google. <laughs> Ale dobra. Um, no, no trudno się nie zgodzić, że trochę czasu zabiera yy, ta praca domowa, ale, ale z drugiej strony yy, trochę można poćwiczyć trochę, żeby trochę zapamiętać sobie, yy, żeby mieć ewentualnie odświeżoną informację na późniejsze lekcje. Jakby, no, z jednej strony trudno się nie zgodzić, ale z drugiej strony jest to oczywiście zrozumiałe, że pracę domową yy, No to, to tak, no jedno i drugie tam, no tak, wszystko tak w połowie. Ale natomiast to można też w razie czego też na dać znać w komentarzach, czy, czy wolisz, mm, czy wolisz za tym, żeby, żeby zadawali prace domowe, czy nie. To już, to już jest twoja decyzja, tylko i wyłącznie. Bo ja jestem tak pośrednio. No, no chociaż nic nie mam do prac domowych, bo, bo u mnie przynajmniej nie jest tak najgorzej, bo nie, bo przynajmniej mam ewentualnie czasami problemy z pamięcią i czasami zapominam o takich pracach domowych, ale większość nauczycieli jest bardzo dobrze zrozumiali i jakby... Czekaj, zrozumieli chyba. Polski mam drobnia być. Mm. I chyba to wszystko chyba, co, co powinien chyba... Yy, w sumie chyba kiedyś chyba też taki byłem, że nie byłem nastawiony do prac domowych, bo właśnie prędzej yy, właśnie gry, po prostu tylko i wyłącznie gry komputerowe. E, to w tym przypadku konsolowym. No, trzeba też wziąć pod uwagę, bo P S cztery. <laughs> Nie mam piątki. No i co, no to... No i myślę, że może jak ktoś napisze, to może przynajmniej będzie prac domowych w postaci koment, napisania w komentarzu cokolwiek. No, no i to chyba wszystkie informacje. I jeśli to film się pokaże w, we wtorek, a tak naprawdę na świeżo nagrywam akurat w poniedziałek, czyli dokładnie siedemnastego stycznia. Więc, więc to trochę, trochę jest. I yy, no i no tyle, dobra, no to nie będę przedłużać. Yy, tak więc, yy, no. I mam nadzieję, że taki, yy, że coś, taki content może się spodobać. Bo też i tak jestem świadomy, że mm, jak to jeden z tych kolegów też mówił, że że, prze, że prze, on nie ma y, jakby ferii jeszcze, no bo przecież miał być do, do końca stycznia, ale no przynajmniej tam w Krakowie może, ale no ale dobra, nieważne. Ja będę znów przedłużać, tak więc yy, więc co? Yy, do widzenia i miłego yy, wieczoru. No bo przy tak właśnie, bo jeszcze nagrywam yy, jeszcze o dwudziestej pierwszej trzydzieści cztery. Więc dobra, no to, to do usłyszenia i na razie.